Witam bardzo serdecznie, z tej strony Paweł i w tym poradniku nauczę Was totalnych podstaw obsługi R P G Makera, tak żeby każdy potrafił stworzyć swój nowy projekt gry i stworzyć swoją pierwszą mapę. Także żeby stworzyć now-, nową, nowy projekt gry, który będziemy tworzyć, klikamy tutaj albo plik nowy projekt, albo po prostu tą ikonkę w tym miejscu. Podajemy nazwę, czyli powiedzmy nazwę gry. Gra to będzie gra the game. I tutaj wybieramy ścieżkę. E, ścieżkę, na której chcemy mieć wszystkie nasze pliki. E, ja sobie wybiorę tutaj pulpit, bo tak mi jest po prostu najprościej. Mm, automatycznie zrobi nam się tutaj folder, w którym dany projekt ma powstać. Klikamy OK. Dostajemy domyślną mapkę. Em, pierwsza rzecz, którą należy zrobić, to to mapkę usunąć, ponieważ nie będzie nam ona potrzebna do niczego. Klikamy w tym miejscu tutaj o, pod naszym napis, pod naszą nazwą gry. Prawym przyciskiem myszy nowa mapa. I tutaj wybieramy sobie nazwę mapy, na przykład powiedzmy pomieszczenie. I wybieramy tileset, czyli jak nasza mapa ma wyglądać. Jest dużo zestawów e, grafik już wbudowanych w program, których sobie teraz użyjemy. E, I nie są one takie złe, także śmiało można ich używać. Aczkolwiek niektórzy ludzie narzekają, że są bardzo podobne do Margony. Hmm, strony od tego zrobiliśmy sobie wnętrze. Tutaj pierwszy pasek to jest, em, to są nasze tak jakby kratki autołączenia. Teraz po kolei, żeby stworzyć naszą mapę, żeby ona nie była po prostu białym czymś, przechodzimy tutaj w edycję dolną. W edycji dolnej powinniśmy, e, powinniśmy umieścić podłogę, to na pewno. Tutaj mamy różne narzędzia dotyczące, e, dotyczące naszych tutaj, em, opcji, jeżeli chodzi o grafikę. Em, tutaj jest, jest zwykłe rysowanie, które po prostu, kiedy klikniemy, pojawia się nam tam, gdzie chcemy. Em, mamy również opcję tak jakby prostokąta, w którym po prostu możemy tworzyć sobie kwadraty, prostokąty za pomocą tekstury, którą mamy aktualnie wybraną. E, mamy również elipsę, czyli to samo, tylko że z elipsą, w miarę zaokrąglone po prostu. E, I mamy również wypełnienie, które po prostu zamienia odpowiedni obszar, e, daną teksturą. Mamy też narzędzie wyboru, które możemy wybierać, a potem przesuwać tekstury. Tym się na razie nie, na razie nie będziemy zajmować. Teraz tak, jeżeli chodzi o pierwszy rządek tutaj, on praktycznie mm, zawsze będzie składać się w to miejsce. Zawsze jest y, miejscem, które służy do y, wymazywania czegokolwiek. To jest pusta przestrzeń, to jest pusta biała przestrzeń. Y, zawsze. Lewy górny róg maksymalny.
To jest pusta przestrzeń, na której nie ma nic. Także tak, w pierwszej warstwie edycji dolnej yy, polecam robić podłogę, dlatego że podłoga jest w tym miejscu, o, powiedzmy, że e, dosyć ważna. E, w drugim, e, w drugiej warstwie robimy coś jak dekorację, czyli możemy po prostu postawić sobie na przykład tutaj stół. E, I w warstwie trzeciej tworzymy e, na przykład sobie coś takiego. To jest e, kolejny ten samo, samołączący się, samołącząca się teksturka. To samo z dywanem, dywan e, na drugim albo na trzecim, zależy jak, e, należy, zależy jak chcecie to zrobić. I ja nieraz widziałem różne takie śmieszne sposoby nakładania tego wszystkiego na siebie, to z tym wszystkim można kombinować. To nie jest powiedziane, że tutaj musi być to, i bo jak nie, to coś się stanie. Nie. Możecie robić to jak chcecie, tak żeby wam to wyglądało ładnie. E, teraz tak, mam tu jakieś pomieszczenie. No i śmiesznie ono wygląda na razie, ponieważ nie mamy tu ścian. Tutaj możemy wrzucić ścianę. Proszę bardzo, już wygląda trochę mniej biednie. Kominek jakiś może tutaj. No i właśnie o tym mówiłem z kombinowaniem z warstwami. E, jeżeli tutaj na przykład w ten sposób wam to nie działa, do pierwszej warstwy wstawcie ścianę tam, gdzie e, widzicie, że ona powinna być. Ściany i podłogi ogólnie mogą być w pierwszej warstwie bez problemu, bo są one na samym, na samym dole w taki sposób. E, teraz w drugiej warstwie możemy sobie wstawić na przykład kominek, tak? To jest nasze, nasze przykładowe pomieszczenie. Powiedzmy, że teraz chcielibyśmy sobie odpalić grę testową i zobaczyć, jak to wygląda. Klikamy e, taki zielony, zielony przycisk play i gra The Game został zmieniony. Zapisać zmiany teraz. E, tak, chcemy zapisać zmiany, żeby je zobaczyć w grze. E, I widzę, z tego co widzę, musicie chwileczkę zaczekać. Może przyciszę troszkę to, ponieważ to jest troszkę głośne. To jest troszkę bardzo głośne. Mm. Kurczę, O B S mi się buntuje, przepraszam was bardzo. Przepraszam was bardzo. Co? Tak, to jest to, dobrze. Tutaj mam e, tą gierkę już odpaloną. Powiedzmy, że mamy ją gdzieś tutaj. E, i chcemy zobaczyć to pomieszczenie. Mamy domyślnego bohatera w domyślnym miejscu. E, mamy tutaj nasze pomieszczenie. Na stół oczywiście nie możemy wejść, to wszystko jest e, do ustawienia. Po dywanie możemy normalnie przejść, na ścianę wejść nie możemy. E, to, to było po prostu takie tworzenie e, podstawowej mapy. E, I tutaj E, teraz wchodzi, jeżeli mamy już stworzoną mapę, teraz wchodzą już opcje zdarzeń. E, I pierwszym zdarzeniem, z którym się zetkniecie, który będzie, które będzie już tutaj na starcie, e, będzie właśnie zdarzenie startu drużyny. To jest zdarzenie startu drużyny, taki, taka literka S, zaznaczona tutaj w edycji zdarzeń. To oznacza, gdzie pojawi się nasz gracz po starcie gry. I to chyba była, to chyba by było na tyle z tego podstawowego tworzenia map. Jak mówię, to są ogólne podstawy. Tutaj jeszcze można bardzo du- dużo kombinować z różnymi teksturami, z, z różnymi tilesetami. Na razie się tym nie będziemy zajmować, to są totalne podstawy. Przejdziemy do tego potem. Także to będzie koniec tego krótkiego wideo. Zostawcie łapkę w górę, to bardzo zachęca do dalszej pracy. I na razie cześć. Do następnego.